Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, ze mną i tutaj mój sąsiad, witaj sąsiedzie.
Siema.
Jak y, zdążyliście pewnie zauważyć, dawno filmów nie było, ale to mm, wszystko jest y, do wytłumaczenia, tak? A, ze względu na to, gdyż ponieważ dlatego, że e, zrobiliśmy sobie ferie z sąsiadem. Mówimy, a co, no wszyscy mają ferie, to co, my nie możemy mieć ferii? Krowę zostawiliśmy, sąsiedzi robili, a my pojechali na wakacje, na dziewczyny. Wiecie jak to jest, nie? Trzeba było się jakoś tam udhamić, za przeproszeniem. No także krowy były zostawione, sąsiady jakoś tam sobie dali rady, a my, a my na dziewczyny, nie? No to także, także takie wytłumaczenie, yy, wiecie o co chodzi. No, tak. A sąsiad widzę, że już koniec sianokosów. Eee, u nas też. Koniec sianokosów. No wiadomo, z, ja, ja to tam, ja w, dzisiaj jeszcze kończyłem rano. Znaczy rano, po południu, tak do dwunastej skończone było już. Wszystko. No i co? Tutaj też tak pomału trzeba wjeżdżać, bo ten wjazd taki niekoniecznie jest idealny. <clears throat> Dobra. I ogień. Gnojowice wywieziemy sobie elegancko. No i co? No i zaraz będą sprzedawanie, także ja już mam wszystko pozawożone. Wszystkie zboża, ziemniaki, wszystko mam zawiezione na skup. Teraz tylko czekają na dobrą cenę i wywożą to w świat. O, no i co? No i będą pieniążki. Może jakieś nowe nabytki zimie. Także tego, tego nie, ani nie obiecuję, ani nie zaprzeczam, bo sam nie wiem, zależy jak będzie z pieniędzmi. Jak będzie dobrze z pieniędzmi, no to, no to proste, że będą nowe nabytki, nie? Jak będzie średnio, no to, to się wstrzymam jeszcze w tym roku i kupię pewnie dopiero coś. A dobra, to zobaczycie to jej. Jak kupię, to zobaczycie proste, nie? Sąsiad co, tam przebudowa? Mówisz coś, będziesz stawiał?
Na zimę może coś tam się postawi.
No, no to dobrze. I co, przy jakim pomyśle zostajesz? Przy tym, co mówiliśmy od początku?
Tak.
No elegancko. Ale to fajnie będzie. Wtedy będzie, powiem szczerze, ta seria dużo odżyje. Będzie całkowicie co innego. A, gramy sobie na shaderach. E, gramy sobie na shaderach. E, denerwuje mnie ten pasek u góry, ale to dojdę do tego spokojnie. A jak nie, to nie będę grał na shaderach proste. Jak będzie was to denerwować. Mnie to jakoś strasznie nie denerwuje znowu, ale no... No, no nie, nie, niekoniecznie powinno to tu być, nie? No, ale fajnie to wygląda wszystko, powiem szczerze.
Tak inaczej, nie? No ale na razie bierzemy też wszystko, o, o, wszystką gnojowicę bierzemy jak na razie z stąd, bo ze starej obory, bo w starej oborze to jest jeszcze tego co niemiara. Tak się to wszystko prezentuje. Fordzik też tutaj stoi, pięknie, czeka na szerokim ogumieniu. Dobra, pełna już, już pełna, popatrzcie się. Jedziemy teraz na daleko. <clears throat> Sąsiad, ty owinąłeś już wszystko?
Traktor oddałem, pod chełpą stoi.
Dobra. To teraz tylko wywieź to. I mówisz, sąsiad, czekamy na kasę, tak?
No.
Ładnie. Ja mam dwanaście tysięcy, sąsiad ma z pięćdziesiąt, ale to już swoją drogą. Ale no. Ja też wziąłem dzierżawę, też jakbyście nie wiedzieli, a chyba wiecie. Przy tym. No. Nie no, u mnie to co chwilę coś, coś nowego, bo no ja nie lubię tak na non stop tym samym robić. <clears throat> Trzeba coś zmieniać. Teraz tak jak mówię, no, no jak będzie, to będzie już coś grubszego. Ten nowy nabytek będzie grubszy, bo ten masy, jak już widzicie, no już, już swoje zrobił, te dwadzieścia pięć i pół godziny ma nabite. I to czuć, i to czuć, bo no, no kurczę, no nie jest to ten sam ciągnik, co był, jak go kupiliśmy, nie? On by powinien, on teraz powinien przejść taki konkretny, konkretny remont. A no kurde, no uziemić sobie traktor to nie jest sztuka, nie? Czy na, na zimę mógłby stać, tam nie zależy na nim, ale... No ale, ale no, no tak jak już się możecie domyślić, to już jak będzie, to będzie to ciągnik. Jaki ciągnik, to zobaczycie. Myślę, że kurczę, jakby dobrze było z pieniążkami, to myślę, że tej zimy go kupię. E, ale to też musi być właśnie tak jak mówię, z pieniążkami wszystko sytuacja jak w najlepszym porządku, bo kurde, no to sto, nie, nie oszukujmy się, sto, sto trzydzieści tysięcy mu-, muszę mieć. sto trzydzieści to tak leciutko. O, musi być, bo to już no ciągnik sto, koło sto czterdzieści albo między sto czterdzieści, zobaczymy jaką wersję, bo to już, to już jak traktor to już nówka. sto czterdzieści tysięcy, sto czterdzieści koni, sto, sto sześćdziesiąt może być, albo sto czterdzieści trzy, albo sto sześćdziesiąt trzy, czy tam dwa. No zobaczę, to nad tym się będę musiał jeszcze konkretnie zastanowić, bo trzeba dopłacić, wiadomo, a jak nie będzie nie wiadomo ile pieniędzy, to nie będę tam dopłacał do tych, to wiadomo, dwadzieścia koni to dwadzieścia koni jest, jest sporo, ale no nie będę dopłacał te dwadzieścia, około dwudziestu tysięcy trzeba dopłacić. No jak będę chciał, no to później wezmę po roku i, i zamienię się, po prostu wiecie, albo, albo mi Zrobią chipa, no bo to silnik jest to samo, tylko on jest tam podniesiony trochę na mocy elektronicznie. To mi serwis podjedzie i mi to zrobią, nie? To, to żaden problem. No to zobaczymy, na razie, na razie nie ma co planować. Mniej więcej myślę, że może się uda kupić, a jak się nie uda, no to, to pod koniec sezonu po prostu następnego. I tyle, no nie? Kurczę, teraz trzeba będzie coś więcej ziemniaka zasadzić w następnym roku. No ale to wszystko, <clears throat> wszystko z czasem. To jest sąsiad. Sąsiad, jak widzicie, też jedzie z, z beczką. Także fajnie. Dobra, my sobie jedziemy w stronę gospodarstwa. No to i tak mi nie wystarczy. Na tą łąkę moją. Dobra. <clears throat> Zajedziemy. No i będziemy kończyć odcineczek, bo po co wam przedłużać. Dobra. Stój, Baśka. Dobra. No to co, my wam serdecznie chcemy podziękować za oglądanie dzisiejszego odcineczka. Nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji, bo to bardzo ważne. I do następnego, trzymajcie się, cześć.